Dziś telewizja Imperium zagościła do Lubecka, gdzie odbywa się, uwaga, jedyny w Polsce konkurs orki. Z tej okazji zjechały tu traktory no z całej Polski. Jeden podobno jechał nawet 10 godzin, uwaga. Przed chwileczką zaoraliśmy całe pole w ramach tego konkursu. Naprawdę dużo się działo, a teraz za chwileczkę będzie grał zespół TIME. Jutro tutaj cały festyn rodzinny, więc zapraszamy Was do zobaczenia tego naszego materiału. Naprawdę będzie się dużo działo, więc co? Ruszamy!
Skansen powstał w 2018 roku. Mamy go na terenie kościelnym przy parafii. No, wynajęliśmy od księdza proboszcza taką stodołę i gromadzimy tam różne takie rzeczy, różne z rolnictwa. Dużo jest XIX wieku, no i nawet.
Czyli rozumiem maszyny i przyrządy, przybory potrzebne do tego, żeby uprawiać rolę po prostu, żeby pracować tutaj na gospodarstwie.
Tak, żeby ludzie wszyscy i dzieci wiedzieli, jak się kiedyś tym pracowało. No i prymitywne takie maszyny. No i bardzo to fajne jest, bo ta nowoczesność teraz nas <laughs> tak zgubiła, ale dobrze, że ludzie to widzą, nie?
Fajnie, żeście wpadli na taki pomysł, bo tak jak powiedziałeś, nowoczesność wszystkim się kojarzy, rolnik teraz, nie wiem, nowoczesne maszyny, w których nie trzeba wiele ludzi do pracy, a tymczasem ta praca na roli to jednak kiedyś był ciężki kawałek chleba i trzeba było się mocno natrudzić, żeby taką orkę, jak za chwilę zobaczymy, zrobić i potem zasiać i zebrać zboże.
Tak jest. Ja jak oprowadzam dzieci w skansenie, to niekiedy oni mówią, jak to kiedyś ludzie wszyscy pracowali tym, jak mama z tatą teraz nie mają czasu na nic. No.
Co tam za perełki macie? Co takie te jakieś, nie wiem, może wiem, że wszystkiego nie wymienimy, może jakąś maszynę, jedną, dwa.
Wialnie, kosiarki, mocarnie mamy, no i takie drobne, nie, maszyny też.
Mamy tam.
Bo żeby upiec chleb, to najpierw trzeba zebrać zboże, oddzielić ziarno od plew, potem jeszcze zmielić na mąkę, tak, i dopiero idzie do piekarni. Słuchaj, a tutaj widzimy bardzo ciekawe rzeczy. Powiedz, co to jest?
No to tam jest kombajn Vistula, tu jest, to są kombajny z 50., 60. lat.
No to licząc, mają już po 70 lat na chodzie.
Jutro będą pracowały, bo zostawiliśmy tam trochę kawałek zboża i ludzie jutro będą widzieć, bo dzisiaj jest orka, a jutro jest taki pokazowy dzień.
Czyli wasz skansen łączycie z edukacją, bo to wszystko działa i można zobaczyć, tak?
Tak, z edukacją. Działamy, jest nas gdzieś tam około 50 <clears throat> klubowiczów.
Przyznam, że sam jestem ciekaw, no bo samo oranie to jedno, ale jeszcze zawody, tak? To rozumiem, że tu będzie rywalizacja taka ostra i nagrody.
No nagrody mamy tam też ufundowane przez też sponsorów. No i tak przede wszystkim prostolinijność, głębokość orki, zarzucanie tego areału i najważniejsze bezpieczeństwo też pracy przy tym, wszystko patrzą. No i ustawienie dobre pługa.
No to szczegóły takie bym powiedział, komisja sędziowska łatwo pewnie nie będzie miała.
Niekiedy jest takie ciężki orzech do zgryzienia mają, nie?
Ty też będziesz jeździł, czy dychaj?
Ja będę tam przy nagłośnieniu. Ja nie przyznam się, że nie jestem dobrym oraczem. Ja, jako organizator, co to wymyślałem, to nie jestem dobry oraczem, bo ojciec zawsze orał, a ja raczej pracowałem kombajnami.
Czyli już nowoczesność wkroczyła do ciebie, ty jesteś ten technik. To co, idziemy teraz zobaczyć, jak tam się będzie orało. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Irena Kąpała, jestem sołtysem wsi Lubecko, w której mieszka gdzieś około 800 mieszkańców, łącznie z dziećmi. Jest to bardzo spokojna wieś, z pola przeważnie, jeżeli chodzi o rolników, jest około 6 rolników takich, którzy posiadają dość duże areały. I właśnie w tym okresie jest taki okres żniwny. Większość z nich zajmuje się właśnie żniwami.
Ale dziś w tej waszej miejscowości bardzo dużo się dzieje. Macie już po raz kolejny piknik taki rodzinny, wydarzenie, więc proszę coś o tym powiedzieć. Skąd się w ogóle wziął pomysł na to wydarzenie i na ten piknik? Kiedy to się urodziło? Kto to wymyślił?
Zaczęło się od tych tak zwanych pielgrzymek rolników gdzieś w okolicach świętego Izydora Oracza w maju, gdzieś około dnia tam 11-12, ale zawsze to w sobotę było. I tak wszyscy, większość osób wymyśliło, że coś jeszcze, ponieważ dość dużo ludzi z tą pielgrzymką przyjeżdża i przychodzi, zorganizujemy jeszcze takie festyny rodzinne, gdzie będzie pokaz właśnie starych urządzeń, które były wykorzystywane na polu, bo większość tych rolników miało takie zasoby tych starych maszyn, które można by pokazać młodemu pokoleniu, a dla starszych było też to takie jak gdyby z łezką w oczach do po prostu przypomnienia sobie tych, jak to po prostu wygląda, jak to działa. Po tym kilkuletnim przypominaniu wymyśliliśmy, że zrobimy to święto świętego Oracza na dwie połówki. To znaczy będzie to w maju, tak sobie Izydor tam się umieścił w tych patronach świętych. W sierpniu przed odpustem, zawsze tydzień przed odpustem, jest jeszcze konkurs orki. To już jest 9. konkurs orki w tej chwili z zabytkowymi traktorami. Coraz więcej osób chce do nas tu przyjechać i bardzo się z tego powodu cieszymy. Przy tym konkursie są zwykle nagrody. Patronatem objął nasz po prostu ten konkurs zabytkowymi traktorami starosta powiatu lublinieckiego i zawsze nas obdarza pucharami.
Jak masz na imię?
Krystian
Skąd jesteś?
Sierakowicz.
Czyli specjalnie przyjechałeś na ten tutaj konkurs orki?
Tak.
Słuchaj, a ty już też zaraz wiesz, na czym polega oranie w polu?
Tak.
To na czym? Powiedz mi.
Żeby przykładowo jakieś kamienie wywaliło spod ziemi.
Fajnie, a jak tak patrzysz na to oranie, chciałbyś zostać takim traktorzystą, rolnikiem? Chciałbyś. Czyli masz już plan na życie, tak?
Ale ja już się szkolę.
<laughs> Szkolisz się. Ekstra. A mama, tak? Jak ma na imię?
Weronika.
Weronika, specjalnie na ten konkurs przyjechaliście? Tak. Pierwszy raz? Czy ty regularnie?
Pierwszy raz, nie, pierwszy raz jesteśmy tutaj.
Podoba się?
Ja nie jestem fanką traktorów, ale syn jest, więc wiadomo, dla dzieci wszystko się robi.
Słuchaj, on zadeklarował, że chce zostać rolnikiem, co ty na to?
No musi skończyć odpowiednie szkoły, jak będzie chciał
Ale mama daje zielone światło.
wspierać. Ja daję zielone światło.
Słuchaj, jesteś stąd?
Ja jestem z miejscowości Kochanowice.
A czy przyjechałeś specjalnie ten konkurs?
Tak, specjalnie. Będę brał udział.
O, i co? To widzę, że z uwagą teraz obserwujesz. Znasz zasady?
Tak. Jestem zapoznany z regulaminem.
To co trzeba zrobić, żeby wygrać?
No, żeby wygrać, trzeba jak najgłębiej zaorać i jak najczyściej.
Damian, specjalnie ten konkurs przyjechałeś?
Tak, no dzieciaki są zainteresowane, więc przyjechaliśmy z dziećmi.
No takich rzeczy to się już rzadko jest okazja, żeby zobaczyć traktory w akcji.
Dokładnie. Chociaż na wsi częsty widok to jeszcze jest, nie?
Mama dobrowolnie tu przyjechała?
Mama dobrowolnie kibicuje również bratu.
A to brat jest, tak? Pierwszy raz na festynie?
Nie, nie.
To jak ważne są takie festyny tutaj dla lokalnej społeczności? Jak myślisz, to taka integracja, taki sposób na to, żeby się pokazać?
Myślę na pewno, że integracja tutaj tej lokalnej społeczności. No i możemy pooglądać coś, co widzimy też na co dzień tak naprawdę.
A widzicie to, no to czyli dla dzieci to nie jest nowość, bo gdybyśmy tu przywieźli dzieciaki z miasta, to pewnie by były zdziwione.
Myślę, że tak, ale dużo jest też tutaj takich zabytków, zabytkowych traktorów, więc możemy je pooglądać.
No tak, przy tej nowoczesności teraz, to co? Miłej zabawy życzę i do zobaczenia. Mam nadzieję, że na koncercie, bo dzisiaj będzie grała muzyka. Potańczymy?
Potańczymy, jasne.
Kazimierz, trzymasz w ręku. Coś mi się to wydaje, że to do traktora nie pasuje, to bardziej do konia może.
Do konia, tylko koń uciekł.
Koń uciekł. Słuchaj, na dawnych filmach widziałem, że nawet, no choćby Kargula, że on ręcznie takie coś robił. To jest możliwe?
Tak, no, a czym mieli robić? No, konia mieli, to tym orali, no. A w tej chwili nie ma konia.
Okej, ty zaczynałeś z tym pługiem tutaj swoją przygodę z rolnictwem?
To znaczy po ojcu to odziedziczyłem i koledzy mnie tu poprosili, przyjechałem.
Żeby pokazać, jak to działa. Działa!
Działa.
Czyli jak miałbym pole i ciebie zatrudnił, to byś mi jeszcze zaorał, tak?
No ogródek tam powiedzmy, czy działkę jakąś.
A ile to ma lat?
Trudno jest, bo są numery tylko Drezno i numery seryjne. Po numerach seryjnych byśmy doszli, który to jest rok, ale
Ale jeśli Drezno, to na pewno głęboko przed wojną.
tak, tak, no.
Stanisław, za nami konkurs orki, podobno jedyny taki w Polsce, gdzie tutaj rywalizujecie o to, kto lepiej te pole zaorze. Jak ty to odbierasz? Czy to jest tylko zabawa, czy może jednak poważna sprawa?
Nie, no jest to taki konkurs orki tutaj na południu kraju w Lubecku, robimy tak co roku. I tu orzą esioki, małe traktorki, duże traktory, nie? No i to jest taka, można powiedzieć, zabawa festynowa, konkurencyjna, nie? Co kto tam potrafi orać, nie? No ja orałem na przykład Ursusem C45, nie? No i tak to dość było tych oraczy, nie?
To co musiałeś dokładnie zrobić? Nie wiem, na centymetry, czy jak?
Znaczy, no to jest tak ułożenie skib, głębokość, nie? I takie tam, no, parametry tych jurorów, nie? No ale najważniejsze jest równo uorać, nie? Żeby skiby równo jak to leżały, nie?
Fajnie by było wygrać.
Dobrze by było, no a nie wiem, wszystko zależy od sędziów.
A to zależy bardziej od maszyny, czy od ciebie?
Znaczy, no, maszynę, no i też trzeba dobrze pługi ustawić, bo to są pługi ciągane, nie? To nie są na hydraulikę, nie? To tak, że wymaga tego operatora, co ze mną jedzie, co te pługi reguluje, trochę wydaje, no musi dobrze tam operować tymi, jak to mówiąc, korbami, żeby to równo ustawić te pługi, nie?
Dzisiejszy rolnik ma łatwiej, bo pewnie wszystko podkomputerowo.
Teraz tak, no to nowe traktory, to wszystko hydraulika, to nie ma porównania do tego, co było w 50., 60. latach, nie?
Nie ma porównania techniki, ale też nie ma porównania frajdy. To dzisiaj jest zabawa.
Tak, oczywiście, no ja posiadam też Ursusa 25 62 roku, drugiego Ursusa 63 rok, ta 40 70 rok, no i no to ten Ursus jest też 45, no takie tam. Różne, no trzeba zdobywać. W dalszym ciągu się poszukuje.
Idziemy, bo Jasne, idziemy, bo zaczyna się kolejny etap tej dzisiejszego festynu, występ zespołu TIME, więc idziemy się teraz bawić.
To jest mój John Derek.
No właśnie, będziemy rozmawiać o tym pojeździe, bo wygląda bardzo ciekawie. Z tego, co się już dowiedziałem, ma tyle lat, co ja, nie wiem, czy to wypada powiedzieć, ale powiedz.
66 rocznik, tak.
66 rocznik i jeździ.
Jeździ super, jeździ super, pracuje, przecieków nie ma, elegancki. No tam w polu się już nie pracuje, wiadomo, to się kupiło, myśmy to w Niemczech kupili, takie to było trochę zaniedbane i stało to tam zarośnięte, no ale się zrobiło. Tutaj znajomy taki dobry kolega robi to właśnie takie sprawy i zrobił, no ładnie to teraz dosyć wygląda, nie?
A kupiłeś to tak, żeby sobie trzymać, czy jeszcze to pracowało?
To jeszcze tak pracowało, tak, tylko to było takie zaniedbane wszystko tam, nie? Jak to wiadomo u rolnika stało. No a chciał się tego pozbyć, no to żeśmy to kupili. No i tu znajomy właśnie się takim czymś zajmuje, no ma czas i doprowadził do takiego stanu, jak jest.
I doprowadził do takiego stanu, jaki... A ile to wyciąga, powiedz mi, na godzinę?
Ech, na godzinę, ja nie wiem, jaka jest szybkość, to jest bardzo wolne, 25. To tam więcej nie leci, 25. One tak jakby kiedyś robione.
Te nowe naturalnie są inne, nie? Te nowe to tam już jeżdżą i...
Ale do orania wystarczy.
Starczy, starczy na pewno, choć on już nie orze w ogóle, nie? No bo stoi tylko...
No nie, taka perełka to szkoda.
No, stoi tylko w garażu i czeka, aż się przyjedzie i trochę pojeździ znowu, nie? No, jeszcze mam jednego, ale Ursusika, no ale ten stoi w domu.
Okej.
I tajemnice te. Ja chciałbym cię zobaczyć, jeśli tego chcesz. Czy wierzysz mi, czy nie? W każdy sen mój wkradasz się. Ja będę na ciebie czekał, na pewno się spotkamy. Góra z górą się nie zejdzie, a my się.
Ze mną jest Marek Kaczmarczyk. Dziś, Marku, widzimy się nie w Gliwicach, nie w Knurowie, nie w Rzeczycach, ale tutaj w Lubecko. Miejscowość oddalona 50 km od naszego miejsca zamieszkania, ale jest specjalna okazja, żeby tutaj przyjechać, więc jaka, powiedz, czemu to gościsz?
No zostałem jako Marek Kaczmarczyk i grupa muzyczna TIME, zostałem zaproszony przez organizatorów na dzisiejszą imprezę.
Po to, żeby tutaj zabawić gości, ale znaczy obecnych tutaj, ale też chyba bliskie tutaj tobie działanie, konkurs orki, tak? Stare traktory, pługi i zabawa taka fajna. Patrzysz na to z sentymentem?
Tak, więc jak byliście u mnie w Rzeczycach, to namiastka takiego czegoś żeście zobaczyli tego, nie? Także to mnie już od wielu lat interesują takie imprezy, jako że w latach 70. Mieszkałem w PG, że wtedy i wozili mnie jako dziecko dziesięcioletnie, wozili mnie bombowcem, czyli Ursusem, takim bulldogiem można powiedzieć, nie? Takie Ursusy też tu dzisiaj mamy, nie? Czyli można powiedzieć, że od lat dziecinnych, tych lat 70. ja już byłem właśnie w takiej myśli tych starych traktorów.
Pochwalić należy też inicjatywę tutaj lokalnych ludzi, którzy założyli skansen, w którym są właśnie stare traktory. To też taki temat bliski tobie, że ktoś się opiekuje, ktoś nie wyrzuca tego na złom, nie idzie na żyletki, tylko zostaje dla potomnych.
Tak, no więc z prezesem Józkiem, Józek, dziękuję Ci serdecznie za zaproszenie. Bardzo dużo rozmawiamy właśnie na temat takich imprez, tych traktorów, wymieniamy się doświadczeniem, wymieniamy się różnymi ciekawostkami właśnie w tej branży starych traktorów. No i w tym momencie jest nam to po drodze.
Ale przyjechałeś tutaj, jak wspomnieliśmy na początku, przede wszystkim koncertować, 30 lat na scenie, fajny jubileusz i to jest jeden z tych koncertów z całego cyklu, tak? Rozumiem, że w ten sposób jakby tutaj podkreślasz swoją obecność tak długo właśnie na scenie.
Tak, się cieszę bardzo, że dzisiaj jestem z artystami na scenie. Wystąpią między innymi Maria Szymków, wystąpi Wesoły Masosz i Przyjaciele, wystąpi Steve Capella. Także program mamy dwudniowy.
Na tą okoliczność właśnie tej uroczystości dzisiejszej. No i uważam, że damy ludziom taką namiastkę dobrej muzyki, żywej muzyki, prosto z serca płynącej, bo taka muzyka mi jest w sercu i uważam, że ludzi nie należy oszukiwać playbackami, trzeba z serca im zaśpiewać to, co się ma w sercu.
Wiem, że masz ułożone specjalne piosenki, nawet pod kątem właśnie tego, co tu się dzieje. Tytuły, to będzie premiera, czy już gdzieś to ktoś słyszy?
Znaczy tak, jeden utwór to jest Stare Traktory, to już jest utwór znany, bo właśnie dzisiaj Lubecko i wczoraj Lubecko, czy tam kilka lat temu, 2-3 lata temu, to zakochali się w utworze grupy muzycznej TIME właśnie Stare Traktory. Oni to śpiewają, oni to kultywują i to jest jak gdyby ich takie motto przewodnie. A hymn, tak lokalny, tak, a znowu mówię, mógłbyś coś napisać ostatnio, no to napisałem taką też piosenkę Tak pyrką, nie?
Można powiedzieć hymn taki lokalny.
To ona już była raz tu grana, nie? No ale jako że w tej piosence też ośpiewałem o obecnym proboszczu tej parafii w Lubecku, zapytałem się proboszcza, czy mogę zaśpiewać taki wers na samym końcu, nie? I zaśpiewałem taki wers. To już koniec tej piosenki, nie będzie o traktorach, no bo farosz ze Lubecka kupił się motorat, jeszcze jaki WSK. I kiedyś tu byłem właśnie 3 lata temu, ja mówię, ktoś przyjeżdża w gumofilcach Lublinem bez burt, no i potem się dowiaduję, że ksiądz proboszcz, nie? Aż mi głupio było w tej sytuacji, no i na tę okoliczność też mi się to przypomniało, właśnie ta WSK, nie? I ksiądz proboszcz, czy mogę zaśpiewać na końcu piosenki taki wers? Oczywiście nie gniewał się, że tak tego, uśmiał się troszkę z tego.
Ja widzę i słyszę, że śpiewanie przed taką publicznością, która rozumie te teksty, która bawi się przy tym, to szczególnie dla ciebie szczególna frajda, no bo to są sami swoi, tak byśmy powiedzieli.
Znaczy to powiem tak, że mam gospodarstwo rolne, to na pewno wiele słuchaczy wie, wiele widzów wie. No i wczoraj między innymi hektar zostało do końca omłotu pszenicy, no i defekt tylnego koła nastąpił, no kombajn na polu, dzisiaj żeśmy to skończyli. I teraz tak, mimo że jestem zmęczony, ale patrząc na publikę, wchodzę tu na scenę, jakoś mi wszystko odchodzi, nie? Jestem jakiś młodszy, lżejszy, mam wagę 115, także w tej sytuacji nie czuję się, czuję jakbym miał 70.
Przedstaw swój zespół, powiedz, kogo dzisiaj zobaczymy i posłuchamy na scenie.
No kochani, dzisiaj posłuchamy na scenie Wojtka, klawiszowca, posłuchamy na scenie wokalistkę Iwonę, która już jedzie właśnie, i gitarzystę Krzyśka, który tu jest.
No i oczywiście wokalistę Marka. Marku, wiem, że masz pomysł, żebyś chciał kogoś pozdrowić, komuś zadedykować swój koncert, swoje piosenki, tak? Bo mamy tutaj dwie panie, zapraszamy.
<laughs> Co takiego nam powiesz?
No więc co jest radosne dla mnie, dla mojego zespołu, że nie ma koncertu, żeby nie było naszych fanów. I między innymi od niedawna mamy fan klub w Kotulinie i dzisiaj ten fan klub jest z nami. Także przy okazji bym chciał pozdrowić cały fan klub grupy muzycznej Time. Chciałbym pozdrowić moją rodzinę z zespołu wszystkich, bo na ten sukces pracujemy wszyscy, tak można powiedzieć. No i przede wszystkim chciałbym pozdrowić wszystkich widzów telewizji Imperium, bo wy nam też dajecie dużo serca, radości. Dziękuję wam pięknie, wspaniali redaktorzy, dziękuję właścicielom, że też widzą swój zespół ludzi, którzy często uczestniczy w różnych takich imprezach.
No, bo trudno nie być przy tak fantastycznym człowieku jak Marek i jego zespole. Wy podzielacie moje zdanie, drogie panie, że tutaj przyjechaliście specjalnie dla Marka?
Tak, specjalnie my przyjechali z zespołem Time z panem Markiem.
Ty od kiedy tutaj jesteś fanką zespołu?
No, od miesiąca dobrego.
To świeżutka, można powiedzieć, fanka, ale ja rozumiem, że już w pełni zauroczona.
Oczywiście.
Płyty są?
Tak.
Tak.
Tak. Jeszcze mi zdradźcie tylko swoje imiona.
Halina.
Natalia.
No to Halina, Natalia i Marek. Ja się nie mogę doczekać pierwszego tutaj dźwięku i pierwszego twojego tonu, więc czekamy na koncert.
Stare traktory, dwa Ursusy, trzy Zenory, reszta klamory. A bum, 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 a bum, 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 stare traktory mam. Dwa Ursusy, trzy Zenory. Wczoraj my grali Oktoberfest. Piwko się lało, bajer był fest. Myśmy śpiewali na 70 Bier. Dzisiaj nie mamy na eins, eins Bier. Siarara heja ho, niech siada ho. Siarara heja ho, niech siada ho. Siarara heja ho, niech siada ho. Siarara heja ho, niech siada ho.
Za nami dziewiąty już konkurs Orki. Jak zobaczyliście i usłyszeliście, naprawdę dużo się działo. No i co? Do zobaczenia za rok.
Skradłaś moje sny i wylewałaś łzy. Trafiony kulą serce.